Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde, skocz. Gdzie ty? Chodź tu, chodź tu. Za domek, za domek.
Ja ci to naprawię, tylko że nie mam materiałów, ej.
I tak ładnie się z wami witamy.
Synu!
Jestem Plot, a tu jest...
Ej, DJmaxx, ej, on mnie zabije. Wow!
Chodź. No mógł? Nie. Ja cię dogonię, ja cię dogonię. <laughs> Nie uciekniesz.
<laughs> No to mój problem, że creeper wybuchł. Szkoda, że tego nie nagrałem.
To po co tam creepera prowadziłeś?
No nie prowadziłem, on wyszedł z tego twojego tego. Ja patrzyłem, co masz w skrzynkach.
Zginiesz. Mi nie obchodzi jak, ale zginiesz. <laughs> No, ej! A! Na pastwę losu mnie zostawił. Ja pitole! Ej, teraz creeper do swojego domku poszły. I wybuchł jeden. <laughs> Jejuju. Ej, ja padnę. Chodź i ratuj mnie.
Ja się boję.
Chodź i ratuj mnie, zabijecie. <laughs>
Gdzie wybuch? Aaaa! Aaaa! Uciekam! Aaaa! Strzelają! Strzelają! Ała! Dobra, ja wychodzę. Powiedz, kiedy będzie dzień.
Ja idę się utopić. <laughs>
Jesteś sam, idź no się prześpij.
Idę się utopić.
Jezus, super będzie odcinek. Dobra, ja zabiją mnie, to trudno. Dołącz. Wchodź.
Nie! Przeżyję, przeżyję! Jest!
Żyjesz.
We are the champions.
A ja chyba nie.
<laughs>
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Weź, ej no! Czemu na schodach mam?
Aaaa! Nie wiem, Kur...
Chodź spać. No, ale mój domek ładnie wygląda dzięki tobie.
No dawaj. No, śpisz?
No śpię.
Chrzanić moje itemki. Jak ich tam nie będzie, to ja ciebie zabiję. Kurwa.
<laughs>
Schodzę po schodach normalnie. Po ludzku. Tak jak przystało na przyzwoitość.
Przestało, rozwalasz domek, bez problemu.
O lol, jakiś debil mi tu wszedł. Ciota.
O nie.
Nie, zombie, o zombie mi chodzi. Tylko by mi coś tu wybuchło.
I no i teraz powiesz, że nie ma oświetlenia, to ja cię zabiję.
Czego nie masz?
Oświetlenia!
A, gonią mnie cioty. Cioty mnie gonią. Czemu oni się nie palą?
Wyrażaj się. Bo jest noc.
Ty jesteś noc, kurde.
Nocą to cię robili.
A ciebie nie?
Tak.
Ej, ja miałem tyle kilofów i nie mam tego już chyba.
No i dobrze. <laughs>
Za domek, tak?
Tak, się skarało. Za domek.
Za domek.
Za domek. Jest fair.
O, mam kilofy. Wszystkie, które miałem. Jednak oddam mi. Moje ciacha! Moje ciacha! <laughs> Dobra, uciekam do... O kurde. Dobra, dzisiaj w odcinku, bo trochę dziko zaczęliśmy, będziemy, no przynajmniej w moim odcinku, nie wiem jak tam upload, ale ja będę pokazywał domki, jakie to jest już chyba, to jest drugi odcinek z tej serii, przynajmniej na moim kanale.
Mi się podoba.
U ciebie chyba też, nie?
Mhm. Pierwsze, bo to był trailer, zapowiedź.
No to właśnie, to była zapowiedź, ile ona miała, tam trochę minut miała. No więc to jest pierwszy czy drugi filmik. Odcinek, dobra.
Czekaj chwilkę.
Chcesz moje koty wymordować?
Nie, nie.
Gdzie jest mój mały kotek?
Poczekaj.
Oddawaj mi kota.
Ja <laughs> nie mam kota, zaraz będę.
Oddawaj mi kota.
Nie wiem, jest, zaraz będę.
Oddawaj mi kota. Kota mi zabrał. A tu jest kotek. A tu tamten już urósł. O lol. Miałem takiego małego, fajnego kotka, urósł już. No kurde.
Ej, bądź na chwilę cicho, nie odzywaj się, okej?
Po co?
Nie odzywaj się po prostu.
Halo?
Bartek, na chwilę cicho bądź.
No dobra, Kasper, będę cicho, będę. A do kiedy mam być tak cicho? Wyłączył mnie. Kurde.
Bądź cicho, czekaj, chwilę, zaraz cię dzwonię.
<laughs> Do kogo? Ale ham. Rozłączył mnie na Skype'ie. Po prostu ham jest. I tyle. Dobra, nie będę tego odkładał. Ciacha by mi się tego przydała, dobra. Moje zaopatrzenie w ciacha, tak? Ciachu mam dużo. Dobra, to jest mój domek, tak, ogólnie. Z góry pokażę wam. To są drugie część magazynu. Tam jest domek Uploada.
A tam jest domek. Tam mam krowy zaznaczone, bo tam są krowy. A tam jest domek Zigiego. No jeszcze niedokończony. Mój już jest prawie w całości. Na początku było same takie drzewo, a potem postanowiłem, że zrobię takie odnogi. Kurde, głupek jeden. Głupi głupek. On mi koty chce wybić. O nie. Ale ja mam dużo kotów. Więc... Ty głupi głupku jeden.
Już.
Po co ty mi koty?
Nie, nie no. Ja ten, już oglądam mój film, to zobaczysz mrocznego materiał.
Co to jest?
Zobaczysz coś mrocznego. Jeszcze ciarki przylecą.
Dobra, pokazałem mój domek. To jest właśnie moje wejście takie do domku.
Teraz pokaż ósmy świata.
Czyli...
Mój.
Psz. Dajże spokój. No to jest taki, tam nic nie ma, ma tylko jedną skrzyneczkę.
<laughs> A dzięki komu?
A była jedna skrzyneczka, przepraszam cię bardzo, jak...
Z pięć tam było.
Tak, jedna była. Ale przepraszam bardzo, jak ja ci to wysadziłem, to...
O.
<laughs> To tam była tylko jedna.
<laughs> Wiesz,
No i tam nic nie ma, no tak to.
to ty po tego się naćpałeś i zamiast na przykład podwójnie, to widziałeś tylko, ci się zmniejszał obraz.
Tak, no na pewno.
Po prostu wszystko z na przykład jednej deski widział, za 100 desek widziałeś jedną deskę.
Tak, to ja nie wiem. No, dobra, pokażemy tylko domek i u mnie będzie koniec odcinka, bo za bardzo nie mam co robić.
On się wstydzi.
Ja się wstydzę, tak? To jest właśnie jego.
Ba, wypadł z chaty!
O lol, dobra, już spadam. Byś zobaczył na moim filmiku. Pół serduszka mi zostało. O lol.
<laughs>
U mnie jest na
Nie, i moje łóżko zostało usunięte i zablokowane.
<laughs> Bo tam leży na plaży. <laughs> Dobra, tak się prezentuje mój ogólnie domek cały. Tu jest główne wejście. Tam jest dalej magazyn, a tu jest faremka. O, faremki jeszcze nie pokazałem.
Ekscytujące.
Ekscytujące.
Takie to interesujące, że
Że żal dupy ściska.
kot by usnął, że ryba by usła.
O lol, pół serduszka mam. Za chwilę pewnie tu przyjdziesz i mnie zabijesz. <laughs> Łapką mi praśnie.
<laughs>
Dobra, weź się ogarnij, Kasper, bo to widzowie nie lubią takich niedorozwojów. Dobra, tu są moje piecyki.
Jeszcze ryba ci nie lubią? Jak ktoś wysadza domek.
Ale tego nie było na materiale. Ha, ha, ha.
No to co z tego? Ale jest moja mroczna przepowiednia.
Szkoda. Dobra, tu jest moja faremka. Dobra.
Weź, ej, buty mi zginęły.
Ja nie mam. Ja tylko wziąłem od ciebie kobla.
Spadły tam.
Ej, Kacper, będziesz ten? Jak to się nazywał?
Kończył odcinek, czy?
Nie.
A ja skończę chyba, bo to będzie taki króciutki, tak, wstydzę się, jak to mówi.
Wstydzisz się. Wstydzisz się. Wstydzisz się.
No i to było na tyle.
Nie masz życia prywatnego.
<laughs> Dalszą część odcinka sobie obejrzycie u Plada, link będzie u mnie w opisie. No to trzymajcie się i cześć.
A u mnie nie.